Witam serdecznie, szanowni państwo. Donald Tusk, premier Polski, nie zaprzecza, że w tej kadencji jeszcze Radosław Sikorski zostanie premierem Polski. Tak, to ten, to ten Sikorski, który chce wysłać Polskę na wojnę z Rosją. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie. Pamiętajcie, że to jeszcze tak przy okazji chcę powiedzieć, że to Donald Tusk hamuje yy, Sikorskiego wypowiedzi, żeby nie mówił tak jak mówi, że, napad, że Polska się włączy w yy, wojnę Ukrainy przeciwko Rosji, ale jeżeli Radosław Sikorski zostanie premierem, to już nikt go nie będzie hamował, bo sam będzie nas pchał na wojnę przeciwko Rosji. Pozdrawiam serdecznie. Hej!